Udzielić tych informacji, ogłosić wynik konkursu i jednocześnie, że no, mogę zastąpić pana profesora Jacka Jasema, z którym razem ocenialiśmy państwa prezentację. I muszę powiedzieć, że właściwie te trzy pierwsze nagrody, znaczy nagroda jest jedna, ale trzy pierwsze miejsca właściwie powinny podlegać pod nagrodę. Poziom był wyrównany właśnie tych trzech pozycji. Pozostałe również były bardzo ciekawe i mieliśmy na pewno problem, jak zwykle, którą z Państwa przygotowanych prac wybrać. Tak więc chciałam ogłosić, iż pierwsze miejsce, czyli laureatkami, la, la, laure, <laughs> laureatami trzeciej edycji Ogólnopolskiego Konkursu Onkologicznego dla Dziennikarzy pod tytułem Diagnostyka molekularna w onkologii zostały pani Izabela Filc-Redlińska i pani Joanna Grochal z Open Medica.
Może się pani przedstawię.
Panie przygotowały dwa, dwa reportaże, dwie prezentacje. Pierwszą, co Polacy wiedzą o nowotworach, oraz drugą, każdy rak jest inny. I właśnie te dwie prace oceniliśmy na pierwszym miejscu i panie zostały laureatkami tej edycji konkursu. Bardzo serdecznie gratuluję. Drugie miejsce uzyskała pani Aleksandra Rudnicka z Głosu Pacjenta Onkologicznego. Za równie bardzo ciekawą, interesującą i bardzo taką konkretnie poruszającą problem diagnostyki patomorfologicznej i genetycznej. Szczególnie muszę powiedzieć, że mnie właśnie ta pani <laughs> praca bardzo przypadła do gustu. Jestem patomorfologiem i w związku z tym właśnie to są naprawdę bardzo istotne i ważne problemy, które pani poruszyła w swojej pracy. Tematem tego artykułu było po pierwsze nie mamy armat, czyli diagnostyka molekularna w polskiej onkologii. Trzecią, równie bardzo interesującą pozycję była audycja przygotowana przez panią redaktor Marię Kornagę z Polskiego Radia Rzeszów. Jest pani redaktor?
Ale oklaskami to.
Pod tytułem Tunel do światła dźwięku. Pozostałe prace lub prezentacje również są bardzo interesujące, poruszają różnorodną problematykę. Szczególnie interesujące były te, które dotyczyły badań diagnostyki molekularnej, które wykonywane są w różnych typach, w różnych grupach nowotworów i właśnie te zaburzenia molekularne w tej chwili są takim punktem uchwytu działania leków, tak zwanej terapii celowanej. I temu właśnie poświęcona jest również ta konferencja i myślę, że będzie takim bardzo dobrym uzupełnieniem, poszerzeniem wszystkich prezentacji, które, z którymi mogliśmy się zapoznać. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz gratuluję pań, paniom <laughs> tych właśnie miejsc, zwłaszcza paniom laureatkom. Dziękuję bardzo.